Witam Państwa serdecznie. Pozwólcie, że na wstępie Wam się przedstawię. Nazywam się Marek Dmoch i mam niestety sześćdziesiąt cztery lata i sto osiemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu. Kiedyś w dokumentach wpisywano, że wysoki. Dzisiaj nic nadzwyczajnego. Chciałem Państwa zaprosić do zapoznania się z moim profilem na Facebooku, gdzie w albumach znajdziecie Państwo zdjęcia i filmy z moim udziałem. Serdecznie zapraszam do oglądania i dziękuję Państwu za uwagę. Dazma familda, Delta Talibana stadi, mo prekne pokola bleksej. Tu dima, poze ciekawe, zarabiegam na chili dazma madedy. Był to fragment dialogu w języku paszto z serialu Misja Afganistan.